Święty Franciszek, słuchajcie, pisze, kto nie jest ubogi duchem. <laughs> Ciekawe, to wam muszę przeczytać z jego pism, bo wszystkiego nie pamiętam. Generalnie chodzi o to, że może być ktoś, kto się bardzo modli, kto wiele czasu spędza na modlitwie, kto także pości, słuchajcie, a z powodu tylko jednego słowa, które nie jest po jego myśli, z powodu tylko jednej rzeczy, którą się go pozbawia, wpada w gniew. Zaczyna się strasznie denerwować. On mówi, taka osoba nie jest uboga duchem. I to jest niezwykle ciekawe, że można, tak powiem, codziennie przed figurą, a ma się diabła za skórą. I o tym mówi święty Franciszek. Zwróćmy uwagę, jak reagujemy na to, jak nam ktoś uwagę zwróci. Zwróćmy uwagę, jak reagujemy na to, kiedy nie dostaniemy tego, co byśmy tak bardzo chcieli. I może się okazać, że ten gniew, który wtedy okazujemy, ta pogarda wobec drugiego człowieka, którą okazujemy, jest bardzo daleko od tego, jakimi chcielibyśmy naprawdę być. Pokój i dobro.